Witryna Narodowa mieściła się na Chmielnej, na odcinku między Nowym Światem a Marszałkowską. Bar z bałkańskim żarciem znajdujący się naprzeciwko był jeszcze zamknięty, za to dom uciech reklamujący się na jednej z szyb nad księgarnią zapewne pracował 24 godziny na dobę. Przy księgarni kilka wlepek przyklejonych przez kibiców Legii i jedna namawiająca na rabotów w Polsce z podanym numerem telefonu. Wszedłem do księgarni i grzecznie powiedziałem dzień dobry. Spodziewałem się, że za ladą będzie stał weteran wojny z bolszewikami albo przynajmniej jakiś wyrośnięty skin. Tymczasem odkłonił mi się drobny, piegowaty mężczyzna koło czterdziestki z włosami związanymi w kucyk. Zacząłem przeglądać tytuły. Kto zabija Polskę? Antypolacy. Wysadzić Rosję. Dzienniki snajpera. Ale także jak pokonać Alzheimera. Słucham, usłyszałem uprzejmy głos. Czy mogę panu pomóc? Rozejrzałem się po księgarni. W jednym rogu wisiała polska flaga, w drugim, nie wiedzieć czemu, flaga wojsk południa z czasów wojny secesyjnej. Wcześnie otwieracie, zauważyłem. Bo nasi klienci dość wcześnie wstają, odparł. To aktywni ludzie. Zaproponowałbym coś z nowości, może wysadzić Rosję. Jak dla mnie to w tych tytułach trochę za dużo przemocy. Chyba się boję, ale ja w innej sprawie. Obaj znamy Daniela Okońskiego. Wspomniał mi kiedyś o panu. Nie wie pan co u niego, bo nie odbiera telefonu. Zrobiłem najbardziej zmartwioną minę roku. Nie mam pojęcia. Piotr podał mi rękę. Nagle się ożywił i chyba ucieszył, że nie bardzo interesuje mnie to, kto zabija Polskę i czy robią to antypolacy, a tak w ogóle to nie Piotr, tylko Mokry, taka stara ksywa z czasów punkowej załogi i Jaboli. Tak, znają się, razem studiowali, parę browarów wspólnie wypili i od czasu do czasu wpadają na siebie na mieście, bo Daniel w tym szałowym garniaku krąży często po trakcie królewskim, a księgarz tu się przecież zakotwiczył. A ta dziewczyna? Wiesz, ta, z którą był. Skrzywił się. Justyna? Weź, lepiej zapomnij. Raz to się nawet przy mnie pokłócili. W sumie to nie tak dawno, przykro było słuchać. A taką zgraną parą się wydawali. Chłasko, ten znawca życia, pokiwał głową. Ona do niego, że ładuje ją w trąbę. Tak powiedziała. Wyjęła jakieś klucze i machnęła mu przed nosem, a on pobladł, no i że to nie jego. A czyje? Jego szefa. Do jakiegoś domku. No i taki kit jej wciskał. Uśmiechnął się. Ona zawinęła się i dała w długą. Jak to dała w długą? No, spotkałem Okonia potem jeszcze raz. Chodził jakiś struty, bo ta cała Justa wyjechała. Do Londynu, do jakiegoś swojego byłego. Tak to już jest. Dlatego ja w stosunku do mojej jestem świętszy od papieża. Poprawił kalendarz ze zdjęciem pary prezydenckiej, tej poprzedniej. A swoją drogą, jeśli go spotkasz, przypomnij mu o mnie, dodał. Mam coś dla niego, a on pewnie zapomniał.
Rozmowę przerwał nam klient. Do lady zbliżył się szybkim krokiem mężczyzna po 50. Spiskowa historia Polski, tom 5. Macie? Mokry podał mu egzemplarz, a mężczyzna odetchnął. Tego szukałem. Uśmiechnął się do nas, jak do najlepszych przyjaciół. Słyszałem, przełknął ślinę, słyszałem, że jest jeszcze bardziej spiskowy od poprzednich. Jest super spiskowy, proszę pana, zapewniłem. A nie myślał pan o niszczarce? O czym? Zamrugał zdziwiony. Niszczarka, takie urządzenie do niszczenia dokumentów. Bo gdy już pan przeczyta, to może dobrze byłoby zniszczyć egzemplarz. Księgarz odwrócił się do nas plecami i zaczął gwałtownie kaszleć. Panie, a co pan mi z takimi tekstami wyjeżdża? Mężczyzna zacisnął ręce na spiskowej historii Polski i przypatrywał mi się podejrzliwie. Co? Znowu coś sprzedać, kupić, rozprzedać? Geszefcik? Interes jest do zrobienia? No coś pan? Wyciągnął portfel, wysupłał lekko drżącymi dłońmi dokładnie 38 zł i 50 groszy, wziął książkę i wyszedł. Niezły cyrk, popatrzyłem na księgarza. Sorry, że zapytam, czy ty, powiodłem palcem po półce z książkami, czy ty w to wierzysz? Popatrzył na mnie. Jest takie powiedzenie, że ornitolog nie musi umieć latać. Znasz je? Znałem. Czasy ciężkie, trzeba pracować. Podobno żadna praca nie hańbi. No właśnie. Przekonałem się o słuszności tego powiedzenia nie raz i nie dwa na własnej skórze.